Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Zaczynamy kolejny podcast grupy Averto. Spotykamy się regularnie z detektyw Małgorzatą Marczulewską, żeby rozmawiać o sprawach obyczajowych, o sprawach społecznych, o sprawach gospodarczych. Dzisiaj będziemy łączyć sprawy gospodarcze ze sprawami społecznymi. Będziemy bowiem rozmawiać o planach dotyczących pijanych kierowców. Inicjatywa na papierze wygląda fantastycznie, czyli rekwirujemy samochody tym, którzy zostaną złapani przez policję na prowadzeniu auta pod wpływem alkoholu. Jednak okazuje się, że administracyjnie sprawa nie jest taka prosta. A więc tak jak mamy alimenciarzy, to czy za moment będziemy mieli samochodziarzy? O tym detektyw Małgorzata Marczulewska. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze. No, powiem panu, jestem jak najbardziej za wprowadzeniem takich przepisów i dosyć długo na nie wyczekiwaliśmy i jednym z ostatnich ludzi, dla których miałabym jakiekolwiek pobłażanie, to właśnie dla tych, którzy wsiadają po alkoholu za kierownicę. Uważam, że i tak dla nich są za małe kary, jeżeli chodzi o wyroki, bo to jest dokładnie tak samo, jeżeli osoba wchodzi po 1,5 promilu ma we krwi i wchodzi do samochodu, to tak samo jakby miała w ręku broń i z niej strzelała. To jest dokładnie to samo i powinny, uważam, być zaostrzone jeszcze kary do tego. Natomiast jeżeli chodzi o konfiskatę samochodu bądź o wypłatę równowartości, to mam tutaj spore wątpliwości co do skuteczności odzyskiwania tych pieniędzy. Pamiętajmy, że to są często ludzie, którzy mają recydywę, którzy mają mnóstwo innych długów i to, że dostaną 45. dług w kolejce do wpłaty, a są egzekucyjnie na dzień dzisiejszy bezskuteczni, nie przyniesie tutaj żadnego rezultatu. To oczywiście będzie miało rezultat w sytuacji, kiedy złapiemy takiego, wie pan, no, biznesmena, który po kolacji wsiądzie w auto i faktycznie no, przesadził. I jak najbardziej jestem za tym, żeby mu to auto zabrać, żeby było jasne. Natomiast obawiam się, że większość ludzi, którzy faktycznie po pijaku do samochodu wsiadają, to ta sankcja nie będzie w ich sytuacji miała zastosowania.
Pani detektyw, bo jeżeli rozmawiamy o rekwirowaniu samochodów, no to tutaj pojawia się szereg takich prawno-moralnych, rozmaitych wątpliwości. Po pierwsze, czy można zarekwirować samochód, jeżeli samochód jest w leasingu na przykład? Albo co jeżeli to jest samochód na żonę, a mąż tylko jeździ? A więc czy z takiego detektywistycznego, windykacyjnego punktu widzenia, czy to jest prosta sprawa? Pijany kierowca, zabieramy mu samochód.
Nie, tutaj te przepisy mają wprost mówić, że jest zabierany albo samochód, jeżeli ktoś jest właścicielem tego samochodu, albo ma być obciążony równowartością wartości tego samochodu, tak? Czyli jeżeli przykładowo jedziemy samochodem w leasingu, a samochód jest warty 200 tysięcy złotych, to taką kwotę powinniśmy w gotówce uiścić, tak? Natomiast powiem Panu, że no, dla mnie to są wysoce problematyczne sformułowania i jest dużo rzeczy takich niejasnych, bo proszę sobie wyobrazić, że na przykład ktoś dostaje samochód na przykład firmowy I oczywiście spożył alkohol, czego robić nie powinien i wsiadł w samochód. Jest to osoba, która zarabia stosunkowo nieduże pieniądze, samochód w leasingu był na firmę, załóżmy na 100 tysięcy. I teraz jak taka osoba ma te 100 tysięcy zwrócić? Mi się wydaje, że to mogą być często nieadekwatne do możliwości finansowych kwoty, które mają być przez te osoby uregulowane. Bo te problemy ze ściągalnością i z windykacją to nie są problemy, które się pojawiają teraz. Dopóki nie zmienią się przepisy odnośnie możliwości egzekwowania zadłużenia, to niestety, ale uważam, że będzie mnóstwo tych spraw narażonych na bezskuteczną egzekucję. Jeżeli ktoś jest nałogowym dłużnikiem, nałogowym alkoholikiem, wsiada w samochód i dostaje do zapłaty na przykład równowartość, czyli przykładowo 10 tysięcy złotych, to z czego on ma zapłacić, jak on ma 15 komorników i bezskuteczne egzekucje? I 16. egzekucja na nim wrażenia żadnego nie zrobi. No to co to jest dla niego kara? On kolejnym razem znowu wsiądzie w ten samochód.
No to właśnie może dlatego jest to rekwirowanie samochodu, żeby nie generować kolejnych zadłużeń finansowych. No chyba że okaże się, że...
No ale jeżeli to nie jest jego samochód? Będzie miał samochód na matkę albo na kogoś, to mu tego samochodu nie zabiorą, tylko będą mu kazać zapłacić równowartość. I samochód dalej będzie miał w użytku, a pieniądze dalej będą niewyegzekwowane. Więc wie pan, to jest generalnie jest mnóstwo przepisów windykacyjnych, które należałoby zmienić i to zmienić na już. Kilka lat temu zmieniono przepisy odnośnie doręczania korespondencji. Oczywiście chciano tym uniknąć takich sytuacji, że ktoś się, nie wiem, przeprowadził i nie dostał informacji o nakazie zapłaty, a nagle jest egzekucja i zajęcie majątku i ktoś nie miał możliwości w sądzie złożyć sprzeciwu. Chciano takiej sytuacji uniknąć. Ale chcąc wyeliminować ten niewielki margines, spowodowali, że ci nałogowi dłużnicy dostali kolejną furtkę do tego, że nie muszą płacić swoich zaległości. No proszę sobie wyobrazić, że taki dłużnik wystarczy, że nie odbiera korespondencji i ma pan zawieszone postępowanie sądowe i może pan sobie 1000 różnych prób robić, a on i tak tej korespondencji nie odbierze. Oczywiście mądrzy politycy, którzy znają to tylko z teorii, a nie z praktyki, powiedzą, przecież można skierować sprawę do komornika i komornik musi doręczyć. Tak, tylko że komornik za doręczenie korespondencji dostaje, nie pamiętam, chyba 60 zł. Więc idzie raz na adres, zapuka, a jak ktoś nie zapuka, to więcej tam już nie idzie, no bo mówiąc wprost, ma kilka tysięcy innych spraw, którymi się musi zająć. Więc no, żenujące jest to stwierdzenie, że korespondencję doręcza komornik, bo komornik najczęściej tego nie robi, dlatego że korespondencję doręcza się osobom, które uporczywie tej korespondencji nie odbierają. I kiedyś było tak, że korespondencja nieodebrana była uznana jako skutecznie doręczona. I to był właśnie hak na tych nałogowych dłużników, którzy unikali odbioru korespondencji. Te przepisy zostały zmienione, tę korespondencję teraz trzeba doręczyć. I proszę sobie wyobrazić, że ma pan dłużnika na 100 tysięcy złotych. Wie pan, gdzie on mieszka, wie pan, gdzie on pracuje. Oczywiście pracuje na czarno. Świetnie sobie żyje, ale nie otwiera drzwi, nie odbiera korespondencji, nie odbiera awizo. I co pan zrobi?
I w tym momencie pojawia się pytanie, pani detektyw, czy te nowe przepisy coś zmienią, czy może z pani punktu widzenia trochę...
Nic nie zmienią. W kwestii windykacyjnej nie zmienią nic, bo tam nie ma kwestii windykacyjnych. To jest tylko kwestia obciążenia dłużnika Tego osoby prowadzącej pod wpływem alkoholu, że ma sankcje. Mogą zmienić to, wie pan co, że tacy, jak ja to mówię, biznesmeni pod krawatem, którzy sobie tam 3 lampki wina do obiadu pili, a potem wsiadali w auto, to faktycznie na tych może to podziałać. Ale na takich nałogowych dłużników, którzy piją i jeżdżą regularnie, którzy mają mnóstwo długów i nic sobie z tego nie robią, bo wiedzą, że czy mają 15 długów, czy 16, czy 20, to już i tak nic to w ich życiu nie zmieni, to na nich to nie podziała. A uważam, że powinno się znaleźć takie rozwiązanie, żeby to właśnie na tych ludzi zadziałać najbardziej, no bo to oni nałogowo tutaj piją i wsiadają w samochody. To oni mają często zabrane prawo jazdy i nic sobie z tego nie robią i dalej jeżdżą. I dopóki nie będą sankcje takie naprawdę bardzo rygorystyczne, no to myślę, że może się w tej kwestii nie za wiele zmienić.
Pani detektyw, moje porównanie z alimenciarzami na początku naszej rozmowy nie było przypadkowe. Bowiem prawnicy mówią, że tak jak mamy alimenciarzy, to możemy mieć samochodziarzy, czyli osoby, które będą gdzieś tam przepisywać samochody jedne na drugi.
To ja już panu mówię, że nie może będziemy mieli, tylko na pewno będziemy mieli, bo to będzie dokładnie ta sama sytuacja co z alimenciarzem. Przecież ludzie, którzy nie płacą alimentów, no to są albo właśnie osoby skrajnie biedne, albo biznesmeni. Wie pan, że najczęściej alimentami, którymi ja się zajmuję, to są osoby, którzy poruszają się tutaj po mieście samochodami za kilkaset tysięcy złotych, za milion, mają ogromne wille, mają pieniędzy tyle, ile chcą, ale oczywiście wszystko jest na matkę albo na jakąś spółkę. Oni korzystają z majątku spółki, no bo muszą mieć samochód do reprezentacji, to nie jest jego samochód. Więc powiem panu, że takie sytuacje, czyli tak zwanych biznesmenów alimenciarzy, czy teraz biznesmenów samochodziarzy, będziemy mieli niestety, ale na co dzień.
Ale z drugiej strony mogłoby się wydawać, że alimenciarz jest świadomy tego, że nie płaci alimentów, a przecież teoretycznie nikt nie zakłada, że zabiorą mu samochód, bo znajduje się pod wpływem alkoholu i że planuje prowadzić samochód pod wpływem alkoholu.
No wie pan, to zależy, o jakim wpływie alkoholu mówimy. Bo jeżeli mówimy o takim stanie upojenia, że już sobie osoba nie zdaje z tego sprawy, no to jemu faktycznie nic nie przemówi do rozumu, bo on jak będzie wsiadał do tego auta, to i tak sobie nie będzie w stanie wyobrazić konsekwencji czy logicznie tego przemyśleć. Myślę, że te przepisy mogą podziałać na, tak jak mówiłam, tych takich, wie pan, biznesmenów pod krawatem, którzy chodzili na kolację i pili 4 lampki wina, to teraz się zastanowią, czy wsiąść. Bo jak im się zabierze samochód albo nakaże im się zapłacić równowartość, to jest szansa, że oni to zapłacą. Natomiast jeżeli mówimy, to jest, wie pan, zwłaszcza w małych miejscowościach, w takich wioskach, gdzie tam jest też przyzwolenie na to, żeby się poruszać pod wpływem alkoholu, gdzie jeżdżą wszyscy na imprezę w piątki, w soboty, na dyskotekę i potem się ładują w 8 osób do jednego samochodu i każdy wie, że każdy w tym samochodzie piła i tak do niego wsiadają. I tam jest takie też ogólne przyzwolenie. To myślę, że na nich nie za bardzo podziałają te przepisy, tak? Że oni generalnie nawet jeżeli mają samochód wartości 2-3 tysięcy złotych, a czasami samochód, który nawet się nadaje już do kasacji, tak szczerze mówiąc, tylko załatwiają sobie przegląd na lewo, To powiem Panu, że no, nie za bardzo te osoby chyba będą sobie zdawać sprawę z tych konsekwencji. Oczywiście tak podsumowując, jestem jak najbardziej za tym, żeby te przepisy weszły. I na część osób na pewno podziałają, ale uważam, że należałoby znaleźć furtki dla tych ludzi, którzy są nałogowymi dłużnikami, którzy uporczywie unikają odbierania korespondencji i którzy świetnie wiedzą, jak się poruszać w granicach, znaczy jak się poruszać tak, żeby komornik nie mógł im nic wyegzekwować.
Czyli, pani detektyw, to myślę sobie, że to dla agencji windykacyjnej, dla detektywów może być paradoksalnie dobra wiadomość, bo będziecie mieli państwo więcej pracy windykacyjnej.
Znaczy powiem Panu tak, my nie pracujemy z instytucjami państwowymi. Jeżeli się takie do nas by zgłosiły, owszem, chętnie takie sprawy byśmy przyjęli. Natomiast sprawa takiego dłużnika to jest często sprawa już nie dla firmy windykacyjnej, a dla agencji detektywistycznej, bo trzeba wykazać, że on pieniądze ma, tylko uporczywie je ukrywa. I teraz kwestia jest tego, czy osoba, która nam to zleca, posiada środki finansowe, żeby za działania agencji detektywistycznej zapłacić. Bo jeżeli mamy zaległość alimentacyjną na 100 tysięcy, to owszem, gra jest warta świeczki. Ale jeżeli ktoś nie płaci alimentów bieżących, a ma je na przykład w kwocie 1000 zł i zaległość jest w wysokości na przykład 10 tysięcy, to porównywalny koszt agencji będzie jak kwota tego długu. Więc nie każdy się decyduje na współpracę z agencją, choćby nawet z uwagi na koszty, które należy ponieść, tak? Tutaj będą na pewno powołane jakieś instytucje do windykacji, no i mądrość rządzących tutaj polega na tym, żeby znaleźć takie możliwości i takie sposoby, żeby dłużnicy, tacy nałogowcy, nie mieli możliwości ucieczki od tej zapłaty, bo jeżeli te furtki będą, no to się szybko rozejdzie i niestety, ale duża, duża liczba tych spraw będzie w egzekucji bezskuteczna.
Detektyw Małgorzata Marczulewska, windykator, grupa Averto. Pięknie dziękuję.
Dziękuję.